Sytuacja dotycząca imigrantów z Syrii staje się coraz bardziej napięta w Europie. Wyjątkiem jest Polska, gdzie opinie na temat tego, czy przyjmować ich, czy też nie, są podzielone i często skrajne. Dziś w Głogowskim Rynku swoje zdanie na ten temat wyrazili członkowie partii KORWiN z okręgu Legnickiego.
Pan Martin Schulz, człowiek, ja pokażę sobie jego zdjęcie, bo w telewizjach jest to bardzo mało. O, ten pan oficjalnie pogroził Polsce użyciem siły, jeżeli nie przyjmiemy imigrantów. To są takie pogróżki. On zapomniał, że Polska, że to jest Polska. On o tym zapomniał, że Polacy potrafią się jednoczyć i nieważne jaka to jest partia, w tej kwestii będziemy zjednoczeni. I tak mówię do pana Martina Schulza, panie Martinie Schulz, to jest Polska.
Jestem wielkim zwolennikiem pomysłu Stanisława Michalkiewicza, aby osoba, która chce przyjąć rodzinę imigrantów, aby w formie zobowiązania notarialnego zadeklarowała, że zapewni im utrzymanie i schronienie. Takie zobowiązania muszą być pozbawione możliwości jednostronnego wypowiedzenia umowy. Sprzeciwiam się zaś opłacaniu islamizacji Europy z moich pieniędzy w postaci częściowej konfiskaty mienia, którą obłudnie nazywamy płaceniem podatków.
Zdaniem członków partii KORWiN wyrażanie takich opinii nie jest sianiem nienawiści i szerzeniem ksenofobii.
Jeżeli ktoś myśli o własnej rodzinie, tak jak ja myślę o swoim dziecku, o jego przyszłości, no to mogę mnie nazwać ksenofobem, rasistą. Ja jestem realistą. Jeżeli ktoś myli ksenofobię z patriotyzmem, no to sam jest w błędzie. Wiem, że w Europie jest teraz bardzo modne wszystkich e, ludzi, którzy walczą o swoje, nazywać rasistami, ksenofobami. Wystarczy tylko coś powiedzieć o imigrantach, już się jest złym. Naprawdę tak nie jest. My myślimy logicznie, my nie jesteśmy przeciwko nim, ale to też trzeba myśleć logicznie o przyszłości Europy, bo ta e, emigranci nas zaleją tak naprawdę. To są ludzie, którzy nie będą pracować, oni są roszczeniowi.
Nie sprzeciwiamy się prywatnej inicjatywie, czyli ludziom, którzy sami zdecydowaliby przyjąć się tych ludzi. Oznacza to, że oni muszą przynajmniej się dowiedzieć e, czegokolwiek właśnie o tych imigrantach. Jak zaznaczyłem, sprzeciwiam się temu, aby rząd polski podejmował decyzję, kto ma być po prostu sprowadzony. Jak nawet prywatni ludzie boją się przyjmować takich ludzi, e, takich imigrantów.
Działacze partii zapowiedzieli na trzydziestego września w Głogowie manifestację, podczas której zbierane będą podpisy pod petycją, aby nie przyjmować imigrantów.